Serwus, z tej strony Malinowy Nos, witam Was w trzecim odcinku przygód z naszym winem z czarnej herbaty liściastej. Zapewne pamiętacie poprzedni odcinek, kiedy wspominałem o tym winie, o tym zapomnianym balonie, który był niepodpisany. I minął ponad rok od nastawienia tego wina, bo był nastawiony w lutym 2020, także skosztujemy, zobaczymy, jak się ma. Jeżeli będzie ok, to dziś to wino zabutelkujemy. Jak wiecie, szykuję nowe studio, także chciałbym pozwolnić te baloniki, ogarnąć to, co tu mam, żeby w nowym studiu nie przenosić ich do nowego studia, tylko tam zacząć nowy sezon od nowa, bez tych nastawów. Także po roku myślę, że to wino się będzie już nadawać do klarowania, do butelkowania chciałem powiedzieć, bo jest wyklarowane raczej, przefermentowane, nic się nie dzieje. Skosztujemy, jak będzie ok. To jest mały balonik, także szybko pójdzie. A przy okazji zwolnię, umyję te butelki, które tu mam i będę powoli uprzątał to studio i opróżniał, tak żeby móc za jakiś czas przejść do nowego studia. I zaraz Wam zdradzę w ogóle może, jak to nowe studio ma się na chwilę obecną, bo prace mocno ruszyły i jest już super. Także pierwsze co, to pobiorę próbeczkę, skosztujemy wina i zaraz będziemy myśleć, co z tym zrobić. I tak się prezentuje to nasze wino herbaciane. Jeszcze może delikatnie jest niewyklarowane, coś tam minimalnie. Myślę, że to już jest nieznaczące, także widać tu jakąś delikatną pianę, nie wiem z czego. Wino już nie pracuje od dawna. Nagazowane nie jest, więc nie wiem skąd ta piana, z herbaty, czy nie wiem. Pachnie. Ostatnio chyba pachniało tak sobie, a teraz pachnie przyjemnie. Ładnie pachnie. No. Jest lekko słodkawe. Czuć wyraźnie herbatę. Pamiętam, że wtedy wyczuwałem, jak pół roku temu je próbowałem, jakieś owocowe nuty. Tutaj jest ich mniej teraz. Herbatę bardziej czuć. Jakieś tam rodzynki, śliwki. Coś tam delikatnie może czuć z tej herbaty. Ale fajne winko. Ale herbata jest wyczuwalna, no. Jest faktycznie herbaciane. No, ale fajne. Fajne, także po roku się fajnie ułożyło.
Powiedzmy, że jest wyklarowane. Minimalnie, bardzo minimalnie jeszcze. Także ja je dziś zabutelkuję. To jest mały balonik, także tego wina nie będzie dużo, nie ma co czekać. Ile to było? Z 10 litrów będzie. Kilkanaście butelek. Także będę zaraz mył pojemnik, przelejemy, zlejemy z nadosadu, butelki weźmiemy z regału, umyjemy. Przy okazji pokażę Wam, jak wygląda nowe studio, bo zlew już jest podpięty i mam tam już studio w większości urządzone. Jacek miał chwilę czasu i mamy takie tempo, że praktycznie nowe studio jest już gotowe, także zaraz Wam je pokażę, zdradzę Wam, jak wygląda. A tu jest jeszcze balonik wina. Pamiętacie z poprzedniej części filmiku tą damulkę, która gdzieś tam zaginęła? Ja ją próbowałem, nie wiedziałem, z czego to wino. Opisywałem, jak smakuje, a <laughs> nie wiedziałem, z czego jest. To dziś Wam powiem tylko w późniejszej części materiału, z czego to wino było. Będziecie zaskoczeni, ja też byłem zaskoczony. Doszedłem do tego, z czego to wino jest, także masakra. I robiłem właśnie taką małą piąteczkę. Część osób pisała w komentarzach i zgadła, także ci, co napisali właśnie o tym winie, to gratuluję, że zgadliście. Ale to powiem później. Na razie kosztuję winka. Pakuję butelki, biorę wiadro fermentacyjne, wężyk, idziemy do nowego studia. Ja to będę mył, ja pokażę Wam, jak wygląda nowe studio. Także chodźcie ze mną. Pokażę Wam, jak się ma. Zobaczcie. Dużo się już dzieje. Zobaczcie sami. Aneks kuchenny gotowy, tylko zastawiony narzędziami, bo kończymy remontować. Zobaczcie. Nowe studio. Wstępnie tak się prezentuje. Tutaj jeszcze będzie dorobiony regał do góry, na tym czerwonym, domalowanym, bo poszerzyliśmy. Zobaczcie. Tak się prezentuje. Z tej strony cyk. To dziś robiliśmy. Zobaczycie, kogo interesuje, jak powstawało to studio, to na kanale w każdy czwartek o 18 będą się pojawiać filmiki właśnie z powstawania po kolei, kolejne etapy, także tutaj mamy ukrytą lodóweczkę. Jak to aneks kuchenny bez lodówki, także w każdy czwartek o 18 staram się nagrywać to, co robimy. Jak kogoś interesuje, to zapraszam. Zlew też już działa. Także zaraz umyję butelki, wiadro i będziemy butelkować winko herbaciane. Pięknie jest. Bardzo mi się podoba.
Dobra, to ja się biorę za mycie.
Behind my door, there is a floor, there is a head, there is a bed.
To zlejemy to winko z nadosady do pojemnika fermentacyjnego i butelki mam już umyte.
Inside the bed, there is a dwarf.
Korki przygotowane, zabutelkujemy ten balonik rocznego wina herbacianego.
The dwarf asks you a sacred question. And the question leads you to one of the mystery door. Mystery! Mystery door! Where do you lead? Where will you lead me? Secret mystery of the mystery door! Another question, mysterious question. And the question leads you to a sacred book of a sacred God. Sacred God! Sacred God! Tell me the mystery of my life. There is a mystery. Every life has a mystery.
No i winko, jak widzicie, mamy już zabutelkowane. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony smakiem tego wina, także jeżeli macie jakąś czarną herbatę liściastą albo inne herbaty liściaste, to polecam, zachęcam do nastawienia takiego trunku z dodatkami lub nie. Jest ciekawe. A teraz wróćmy do tej damy 5-litrowej, która tu jest. Z tym winem. Wszystko mam zakurzone, przecierałem, ale niestety, wybaczcie, remont. Wszystko jest zakurzone. Co z tym winem? Ja może pobiorę próbkę na początek. Zobaczcie. Nie wiem, czy będzie widać. Bardzo ładnie się prezentuje. Złocisty kolor, wyklarowany pięknie. Pachnie trochę jabłkowo. Ja już Wam powiem. Degustowałem to wino w poprzednim materiale i nie wiedziałem, z czego to wino jest, a teraz już wiem, także powiem Wam, z czego jest. Jakieś 2 lata temu niecałe robiłem wino eksperymentalne, właśnie wino, 5 litrów wina z grzybów, tak. Był wysyp podgrzybków, mieliśmy tyle podgrzybków, ktoś tam rzucił pomysłem zrób wino. No i nastawiłem z 2 kilo podgrzybków, 2 kg podgrzybków właśnie to wino. I ono się ładnie wyklarowało, zrobiło, ja je wlałem do damy i to odstawiłem, nie podpisałem i sobie tak stało, stało, stało. Spróbowałem go i stało, dalej stało. Także to jest wino grzybowe. Nie wrzucałem filmiku, bo nagrywałem materiał, ale to taki materiał. Nie wszystkim by się spodobał, więc nie upubliczniałem go, nie zmontowałem tego filmiku do końca. Wrzuciłem raz posta tylko na YouTube'a.
Nie czuć tu grzybów w ogóle. Wino jest wytrawne. Takie jakby lekko rozwodnione, tak jak wspominałem w poprzednim odcinku. Powiedziałbym, że wino z winogron, a nie grzybów. Muszę zostawić tą damulkę. Może zabutelkuję to wino w międzyczasie. Zostawię na jakiś czas, bo na pewno drugi raz nie zrobię tego wina. A jestem ciekaw, jak się będzie miało w smaku po kilku, kilkunastu latach. Także w mniejsze butelki może zabutelkuję i odstawię, zobaczymy. Taki eksperyment, no. Spoko, ładnie, ładnie się prezentuje. Nikt nie uwierzy, że to wino grzybowe jakby skosztował, więc fajny taki eksponat. Przechowam go i zobaczymy za jakiś czas. Także to właśnie było to wino. Ci, co zgadli, to gratuluję, bo sam nie wiedziałem do niedawna, co to za wino, ale doszedłem właśnie, że to jest to wino grzybowe, które nastawiłem. W międzyczasie muszę tutaj Wam jeszcze nagrać materiał, skosztujemy tych innych trunków, które tu są. Zanim się będziemy przenosić do tamtego nowego studia, to tutaj zrobimy porządek. Jest tu masakra. Bałagan straszny. Przyniosłem część rzeczy, także tutaj jest wszystko upchane. Na czas remontu. No i że małe pomieszczenie, to jeszcze tyle rzeczy, ale już remont się kończy powoli, także wychodzimy na prostą. Także w tym materiale to wszystko. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale. Serwus!